Wygląda na to, tak mówią liczby, że nasze trzy ostatnie rozmowy tu w Technologicznie z przedstawicielami firmy Amazon miały swoich widzów i miały swoich słuchaczy. Bardzo za to dziękuję. Poszliśmy dalej. Pomyślałem sobie, a gdyby tak na chwilę, wyjątkową, świąteczną, zostawić ciepłe studio Voice House i przenieść się do jednego z największych w Europie centrów dystrybucyjnych i zobaczyć, co się dzieje, kiedy każdy z nas, ja, pan, pani widz, słuchacz, społeczeństwo, decyduje się na zakupy online. Kto nad tym pracuje, żeby ten nasz produkt trafił do nas najszybciej jak się da, bo badania pokazują, że chcemy tempa. Spróbowałem na własnej skórze. Nie wiem, czy Hollywood będzie chciał pokazywać to na dużym ekranie, ale mam nadzieję, że wy zobaczycie i ocenicie. Krótki film pokazujący, jak wygląda Amazon na backstage.
Wiecie, co jest najistotniejsze, kiedy człowiek robi to, co ja teraz? Siada przed komputerem, żeby w internecie znaleźć coś, co bardzo by chciał zamówić sobie, żeby przyszło najszybciej jak się da? Właśnie to. Podobno najważniejsze dla Polaków jest czas.
Klienci teraz chcą otrzymać produkt minimum następnego dnia. Ma być szybko, sprawnie i oczywiście dostawa ma być darmowa.
Mówię o czasie, w jakim Polacy chcą otrzymać swoją przesyłkę, ale to, co jest istotne, kiedy myślimy sobie o Polakach, to przecież akurat w tym miejscu, o którym rozmawiamy, na Amazon można zostać eksporterem. Nie myślałem o tym w ten sposób, ale może coś jest na rzecz.
Zaczynając eksport poprzez polskie konto, zyskujesz dostęp do setek milionów klientów w całej Europie. To jest ogromny potencjał i właśnie taki producent często zastanawia się nad rynkiem zbytu, tak gdzie zyskać tych klientów.
Sam jestem autorem książki, ale nie sądziłem nigdy, że gdybym wysłał ją teraz do Londynu albo do innego Berlina, to byłbym eksporterem. Sprawdzimy, czy to działa. Ale co się dzieje, kiedy już ktoś zdecyduje się na zakup?
System jest w stanie na przykład sugerować, czyli wie, że jeśli dany produkt ma się w miarę szybko sprzedać, to na przykład podświetli, żeby on był na wysokości twoich oczu, tak, żebyś go umieścił jak najbliżej siebie, żeby ci było go jak najłatwiej pobrać.
Na co dzień pracuję z liderami, żeby przygotować ich do wejścia na ich sceny, ale sam muszę być przygotowany, a trendy się zmieniają. Jest sporo fantastycznych badań mówiących o tym, jak powinna wyglądać współczesna, nowoczesna komunikacja. Sprawdźmy, co piszą w książkach Think Faster, Talk Smarter, Nonviolent Communication albo How to Talk to Anyone. To co? Zamawiamy? I ten moment, w którym decydujemy się kupić, był dla mnie najbardziej intrygujący. Co się dzieje z tyłu? Co się dzieje na backstage'u? Gdzie te produkty się pojawiają? Kto je pakuje? Kto je przewozi? I kto ostatecznie dostarcza je nam na biurko?
Tutaj dostajemy sygnał, co klient zamówił, wkładamy do tych totów i jedzie to do działu pak, gdzie dział pakuje to już do paczki do klienta.
Mhm.
To jest sam, muszę, o, skaner automatycznie już jest na tyle czuły, że zeskanował mi kod QR.
Mhm. Okej. Wiesz, że tu.
Tutaj teraz tak, jest podświetlenie, muszę to włożyć i muszę potwierdzić.
Dobra.
W międzyczasie pokazał nam się już drugi robot, który podświetla na dole.
Mhm. Wiemy, że tu, tak? Dobra.
Jest OK.
I wkładamy tu. No okej, następna rzecz.
Potwierdzamy.
Hania, jak się patrzy na to pierwszy raz, to jest potężne.
Powiem ci, nie dziwię się, że się zaskoczyłeś bardzo pozytywnie, ponieważ ja pamiętam siebie. Prawie 11 lat temu pierwszy raz weszłam do takiego centrum podobnego jak tutaj dystrybucji Amazon i oniemiałam. Nie wiedziałam, co się dzieje, co to za pojemniki jeżdżą, co się wokół mnie tak naprawdę wyprawia, więc byłam pod ogromnym, ogromnym wrażeniem, więc nie dziwię się, że dzisiaj masz podobne odczucia.
To, co mnie zaskoczyło, że czasami podjeżdża bardzo duża półka, natomiast ja mam się skupić na jednej, jedynej rzeczy.
No i właśnie technologia i nasze systemy nam ci w tym pomogą, ponieważ masz konkretnie podświetlone, określone lokalizacje na tej takiej szafie, półce i ty jak gdyby nie pomylisz się, wiesz, co masz pobrać, bo też masz zdjęcie na ekranie i ta technologia cię wspomaga w tym, że nie stoisz przed tą szafą zagubiony.
Wiem, że dla was to jest kluczowa rzecz, żeby jak najszybciej ten produkt dotarł do klienta. Bez tej technologii to byłoby trudne.
Myślę, że tak, ale to też, wiesz, to tempo i to takie nasze odważne myślenie, że też nie boimy się wprowadzać nowości, zmieniać rzeczy, podejmować też trochę ryzyka, to jest nasza siła i też sprawiła, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, że tak szybko też się rozwinęliśmy jako Amazon, chociażby w Polsce i na świecie.
Będą niezbędne?
Dbaj o ręce, są wiesz, ręce masz jedyne w swoim rodzaju, także.
Dobra. Jestem na etapie poszukiwania swojej przesyłki i zastanawiam się, co w tym miejscu ty robisz, żeby ona do mnie dotarła dobrze zapakowana.
Pakuję ją na tyle dobrze, żeby nic się po drodze nie uszkodziło. Także musimy zapakować do tego stopnia, żeby nie było w paczce efektu grzechotki.
Dobra.
Amazon zaczął się od książki, więc u nas szczególną uwagę kładzie się na książki, żeby były czyste, nie były zabrudzone.
No tak. Czyli pakujemy?
Pakujemy.
Pracujemy jako zespół, więc każdy w tym zespole jest bardzo ważny, każda minuta jest bardzo ważna, żeby paczki trafiły na czas do klientów, więc jeżeli cokolwiek gdzieś nie gra, mamy jakąś czkawkę, to musimy być naprawdę jak zespół Formuły 1, ten pit stop. Jeżeli coś nie działa tutaj na wyciągnikach, które widziałeś, mamy też w dużych ilościach, to wtedy mój dział utrzymania ruchu przychodzi i sprawnie, w bardzo krótkim czasie wszystko naprawia tak, żebyśmy byli operacyjni. Więc myślę, że to jest bardzo ważne.
Może moja twarz tego nie pokazuje, ale tempo i skalę widać na miejscu w Gliwicach bardzo. 210 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, prawie 4000 robotów, ponad 1000 pracowników. Ta skala to jest to, co biorę dla siebie jako przedsiębiorca. Żeby się skalować, musisz być policzony i poukładany. I proszę, lektura dotarła. Wracam do studia. Wracam do nauki.